dwudziestego ósmego czerwca wchodzą w życie przepisy dostępności cyfrowej. To jest oczywiście wyzwanie dla sektora bankowego, które muszą się dostosować do tych nowych wymogów, ale czy także jest to, dosto-, jest to wyzwanie dla pana urzędu?
Zdecydowanie. Przede wszystkim pierwszy raz w historii stajemy się tak naprawdę organem nadzoru. Bo do tej pory tak naprawdę zajmowaliśmy się interesami indywidualnych klientów. W tej chwili będziemy posiadać kompetencje nadzorcze dotyczące spełniania przez bankowość przede wszystkim wymogów dostępności cyfrowej. Dlatego jest to dla nas wyzwanie zarówno organizacyjne, merytoryczne, ale wyzwanie bardzo ciekawe, które mam nadzieję pozwoli nam na lepszą ochronę klientów, ale także na realny wpływ na kształt rynku w tym zakresie.
Banki w tej chwili przygotowują, są do tego zobowiązane, taką informację o tym, w jaki sposób są przygotowane do wprowadzenia tych przepisów i tę informację przekażą do pana urzędu. Co to oznacza? I co się będzie działo dalej?
My będziemy musieli te wszystkie informacje sprawdzić i następnie będziemy je weryfikować, czy rzeczywiście ta dostępność została spełniona, bo to oczywiście to mogą być informacje dwojakiego rodzaju. Z jednej strony będą to informacje o spełnieniu wymogu i w jaki sposób ten wymóg został spełniony i liczymy, mając na uwadze no, bardzo pozytywny odbiór tych regulacji przez środowisko bankowe, liczymy na to, że tych informacji o spełnieniu i sposobie spełnienia wymogów dostępności będzie więcej. Natomiast mogą być to też informacje o niespełnieniu wymogów. Takie, my na to mówimy troszeczkę może mało dyplomatycznie, autodonosy, ale, ale takie, takie potocznie do tego podchodzimy. To jest też dla nas ważna informacja ze względu na to, że jeżeli podmiot nie spełni wymogu dostępności w określonym terminie, powinien nam przesłać informację, w jakim terminie zamierza doprowadzić do, do zgodności z ustawą, co również będzie później przedmiotem naszej weryfikacji, czyli to będzie ta pierwsza część naszego zadania, a później będziemy już zajmować się, jakby to powiedzieć, rozpoznaniem bojem, czyli jak to w praktyce stosowanie dostępności będzie wyglądało.
Jak rozumiem, kontakty pana urzędu z sektorem bankowym w tej kwestii, no, już miały miejsce, tak? Już państwo rozmawiali ze sobą na ten temat. Jak ta współpraca się układa przy, w, przy wdrażaniu tych przepisów?
Ja myślę, że tutaj mogę zacytować słowa z otwarcia pana prezesa Białka, że rzeczywiście w zakresie dostępności ta współpraca układa się bardzo dobrze. Rzeczywiście możemy powiedzieć, że układa się modelowo, zarówno z sektorem bankowości korporacyjnej, jak i z sektorem bankowości spółdzielczej. Przede wszystkim nie trzeba było tutaj czekać na jakieś spóźnione, nazwijmy to, reakcje. Środowisko bankowe, które już wcześniej w wielu przypadkach starało się sprostać wymogom dostępności, widząc w tym właśnie szansę na poszerzenie swojej oferty, na pozyskanie nowych klientów, bardzo poważnie podeszło do, do Zagadnienia uproszczenia języka, wprowadzenia klarownych, przejrzystych zasad funkcjonowania aplikacji czy stron internetowych. Dlatego ta współpraca od samego początku układała się dobrze. Z naszej strony staraliśmy się pozyskać informacje od organizacji skupiających osoby o szczególnych potrzebach, co powoda-, po-, pozwalało nam wymieniać na bieżąco z jednej strony spostrzeżenia środowiska bankowego, z drugiej strony spostrzeżenia osób, które są tak naprawdę adresatami i będą beneficjentami regulacji dotyczących dostępności. Dlatego życzyłbym sobie, żeby taka współpraca funkc-, pojawiała się także w innych polach naszego funkcjonowania.
Kolejnym obszarem współpracy Pana urzędu z sektorem bankowym jest edukacja. Co na ten temat może Pan powiedzieć?
E, tak jak starałem się to zaznaczyć w mm, wystąpieniu otwierającym, e, to jest nasza wspólna sprawa. E, I zarówno sektor bankowy, jak i Biuro Rzecznika Finansowego e, inicjują różnego rodzaju kampanie czy, czy różnego rodzaju strategie informacyjne i edukacyjne, które w gruncie rzeczy realizują ten sam cel. Wzmacniają świadomość finansową konsumenta i w tym zakresie istnieje potężne pole do współpracy w różnych obszarach. Najlepszym chyba przykładem tego jest edukowanie w kontekście bankowości elektronicznej, w kontekście transakcji z wykorzystaniem bankowości elektronicznej, gdzie mamy pewne szczególnie narażone grupy, zarówno jak wynika z badań, zarówno są to osoby starsze, jak i osoby młodsze, gdzie przede wszystkim tworzenie pewnych zasobów wiedzy i udostępnianie ich zarówno przez sektor bankowy, jak i przez Biuro Rzecznika Finansowego pozwala nam osiągnąć zmasowany efekt tej edukacji i w gruncie rzeczy o to tak naprawdę wszystkim nam chodzi.